Siemanko, siemanko, jestem Vertez, witajcie w kolejnym odcinku z gry What the Golf. Ostatnio nie było filmów na kanale przez parę dni, ale już wracam, już może się uda, że będą częściej. A i wracamy do tego głupiego golfa, dokładnie tak. Golf z dosyć dziwną opcją i teraz mamy Flappy Birda, słuchajcie. O. Do tego się nie spodziewałem. A czekajcie, jakbym to rozwalał? Może to o to chodzi? Woo! Dobrze, dobrze, o to chodziło. O to tutaj chodziło. <laughs> Nice. Okej. A, myślałem, że będziemy tu... A jak tu wlecę? Nie? Okej. Czyli musimy piłką trafić, <laughs> słuchajcie. Do dołka. Czemu by nie? Znaczy do dołka, do bramki musimy trafić. Pyc, piłeczkę, proszę bardzo. Ej, ta piłka jest zbuntowana, nie? Poleci, poleci. Będzie, będzie. Będzie, dawaj, dawaj, dawaj. Woo! Dobrze, punkcik. Ej, myślałem, że to będzie jeden dołek, halo. Czy jedna bramka. Mówię dołek, bo wiecie, bo niby golf, nie? <laughs> Leć tam. Bardzo ładnie. I teraz będzie, proszę bardzo, przerąbanie. Gol. Tak to się <laughs> robi. <laughs> Okej. Czemu myślałem, że będziemy ptakiem strzelać? Halo. A, i to był gol niby. No dobra, okej. Niech wam będzie, niech wam będzie. Skoro tak uważacie, to czemu by nie? Hakiery jakieś lecą. Okej. Dobra, czyli przeszliśmy tam wszystko. Gitara. Pink. O, wleciała. Dobrze. O kurde, jaki golf. Ej, ten kot będzie nam przeszkadzał. Biję w kota. No nie, muszę w kota walnąć. <laughs> Ej, nie ma go. O nie, zrzuciłem kota z góry. Ale ze mnie zwyrol. W toster walnąłem, tosty poleciały. Dobrze. Dobrze. Właśnie tak. <laughs> O nie, jakie zło. Okej, za pierwszym. Oho, pan bramkarz. Walę w bramkarza. Taki z ciebie kozak, to walę w toster. O nie. Muszę bić toster. Potrafiłem. <laughs> Okej. Okay. No nie, sprankowali mnie. No to leciutko. Pa, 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 będzie. Dobrze. Dobrze. A mogę tak? A nie, to bramką znowu strzelam. Dokładnie tak. <laughs> Dokładnie tak. Okej. Coraz głupsza ta gra, słuchajcie. Nie mówię, że to źle, ale coraz głupsza ta gra. <laughs> Beczka.
O ty kurde, dawaj. Ta, myślałeś, że wykozaczysz, co? O, znowu ktoś tu stoi. Nie trafisz mnie, mam slow motion. Ha, i co teraz? Ograłem cię, proszę bardzo. Ograne. Elo. Football. Aha, aha, pa, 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 pa. Gdzie? Ha! Szczytowałem. Ej, bez kitu, szczytowałem. Gdzie? Pyk. Proszę bardzo. Easy. Easy peasy. <laughs> Wiecie, niby easy peasy. Mogę w piłkę? Mogę, dobrze. <laughs> No patrz. No i co ty myślisz, co? Ogram was! Ogram was, kurde, patrzcie na to! Vertez do reprezentacji, jak nic. Tak to się robi. FIFA w golfie normalnie dzisiaj, nie? <laughs> Gdzie? Nara, co mi zrobicie? O nie, samochód! Zostałem potrącony. Nie, odejdź. Odejdź. Ogrywam was. Pod bramkarz i gol! Mamy to. Mamy to. Nikt mnie nie ogra, nawet ta bramka. Proszę bardzo, rozwalona. Pyc. Okej. Czym mnie teraz zaskoczycie, co? Patrzcie na to. Bijemy kota. O nie! Gdzie? Jestem pod mapą! O, nie można być pod mapą. Okej, ale tak to może wyglądać. Nice. Robimy tak. Proszę bardzo. Taktycznie, taktycznie i na bramkę. O nie! Odejdź! Odejdź! O nie! Zostałem ograny, nie! <laughs> O, jakie to było dobre. Okej, już wypadłem, ale wróciłem. Nice. Gdzie ty, halo? Patrzcie, pu, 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 profeska, elo Benz, elo Benz. O nie! O nie, za bardzo raszuję. Jestem za mapą, nie, ja wrócę, ja wrócę. Mówiłem, że wrócę. O nie! I zrobię to, patrzcie. Mistrzostwo świata. Pyc. <gasps> No prawie. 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 Prawie to zrobiłem. Idź paździoch, halo. Pyc. I do bramki. Nie, odejdź. Nie będziesz mi mówił, jak mam żyć. A to idę tak. A cię ogram. A cię ogram. Patrz, nawet nie bronił. Nawet nie bronił. <laughs> Okej, piłkę odpalę przycisk, nie? A czemu nie mogę na przykład zrobić czegoś takiego? Więc 0 na 6. Aha, bo tu jakieś te trzeba było wbijać, żeby dostać bonusa. No nieważne, no nieważne. Ograłem ten etap. Po mistrzowsku, halo. Dobra, dobra. Co to za etap kosmiczny? Halo, lecę w kosmos. Ty jaka bania. To okej. Więc? <laughs> Bez kitu. O nie, podkręcone. Ja chcę do tej dziury wlecieć. Pa, to tak nie działa. O, to ma swoją grawitację, świetnie.
Pynt. Haha. Space, kosmos. Lecimy. Czekaj, trochę lżej. <laughs> Ej, jaki fazowy etap. Dobra. Mamy to gdzie dalej? Tutaj. Dawaj, wufoluda. Dobrze. Na pełnej! O nie, nie mogę na pełnej. To na takiej pełnej, żadna grawitacja mnie nie złapie. Miałem rację, słuchajcie. I to dosłownie miałem rację. <laughs> O nie. O nie. Nie chcę być na księżycu. Czy cokolwiek to jest. Dobra. Kurde. Myślicie, że prosty etap? A to kurde. <laughs> Czekajcie, mam za dużą czułość myszy. Wait. O. O, teraz będzie ideolo. Patrzcie na to. Ideolo. Kosmiczne place'y. Dobra, wciągnie mnie to gravity. <gasps> U, dawaj, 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 nie wylatuj za mapę. O, gdzie to poleciało? Halo. O nie, i z tego wszystkiego wylądowałem na Marsie. Nie. Dobra, na pełnej w planetkę. Świetnie. O, właśnie i... A już, zostałem oszukany. Tak, bardzo daleko. Jest, dobra, mamy ten etap. Nice. Nie wracaj tam! <laughs> Te etapy są złe, słuchajcie. O, no. Najgorsze, że nie mogę uderzać tutaj, dopóki nie jestem na jakiejś tam planetce, nie? O, w mordę! Czekajcie, gdzie jestem? Tutaj jestem. Okej. Nie było tematu. Nie było <laughs> tematu, halo. Nikt się tego nie spodziewał. What? <laughs> Właśnie tak. <laughs> Dobra, gdzie lecimy? Tutaj. Ty! Dawaj mnie tu tego walenia, czy cokolwiek to jest. Halo. Woo! Nope, wracaj. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jestem z ciebie dumny. Piłeczko. A, właśnie tak. I tutaj tak. I na pełnej. No problem. Właśnie tak, bez problemu. Oho, znowu jestem czymś dziwnym. Nie, jestem zwykłą piłeczką. Ale... Co? <laughs> Wait, nie jestem zwykłą piłeczką już. Halo, ciągle byłem planetą jakąś. Dawaj. Jak wypadnę na dół, to spadnę z góry. Tak, tak, ej. To tak zostawię, może dolecimy. Albo i nie.
Wii, wii. <laughs> Ej, bez kitu można to tak zostawić i czekać. Czy może się uda, nie? <laughs> Dobra, nie. Trzeba działać. Mam pomysł, patrzcie. Pyk. O. Właśnie, z tej strony mogę zaatakować. O, widzicie, proszę bardzo. <laughs> Dziwny etapik. Dobra, gdzie mam teraz lecieć? Halo. 4 na 5. Dobra. Mamy cię, mamy cię. Dawaj, na satelit. <gasps> No i no halo, ty. O, właśnie. O! Uhu! Dawaj, lecisz. Przypomniała mi się taka jedna gierka teraz. <laughs> Mobilna, która miała tryb, że takim się latało. Ziomeczkiem. Aha, i to tyle. No, spoko. Tyle szukania, tyle trafiania, żeby zrobić jeden strzał, nie? Dobra, lecę stąd. Na pewno perfekta nigdzie nie miałem takiego, żeby koronę zdobyć. Ale to nic. To mamy parę etapów za nami. Świetnie. Jeszcze sobie jeden myślę, że zrobimy. <laughs> Jak daleko. Halo. Tut, tut, tut. Tak, tak, nie mam dostępu, ale zaraz będę miał dostęp. Pana to. O, tu jakieś wypadki widzę, halo. Halo, jakie śmieci, we. Kto tu sprząta? <laughs> Ja się pytam. Oho, już się boję. W samochód! <laughs> Okej. Miałem rację. Karbum. To jest. Dobra, czyli będą wypadki teraz. Świetnie. Elegancko. Bip, bip. Bip, bip, madahaka. Dobra, przebiję się tędy? Nie, nie przebiję się tędy. Muszę pomiędzy samochodami. O! Wow! Wywaliłem, aż gdzieś coś poleciało. W samochód! Wow. Nie wracaj tam. Ej, nie mogłem ten. Tutaj też nie mogłem strzelać, jak nie byłem na ziemi. Halo. To się nie liczy, dobra. To tak mniej ryzykownie polecimy. Co by nigdzie nie popłynąć. Bump. Proszę bardzo, dziękuję, dziękuję. Dziękuję. I teraz. Pyk, proszę bardzo, mamy to. No, myślałem, że do tego dołka trafiłem za pierwszym razem. Dawaj! Jedziesz! Bez kitu nie mogę uderzać. Nie mogę uderzać! Tylko mnie strollowało, albo w ostatniej chwili zmienił zdanie. Znaczy w ostatnim momencie. Kurde, już nie lubię tego etapu za to, że mi zaczął blokować fajne uderzenie. Halo. To jest głupie. <laughs> Dobra, 2 na 4. Aha, tam jeszcze coś mamy.
Dobra, dobra, jakieś eksperymenty. Oho! Uuu. <laughs> Co ty robisz? Dobra, pokażę wam, jak to trzeba tutaj zrobić. Widzieliście? Calculated. <laughs> Jak wy go... Oho! Nie, prawie coś powiedziałem. <laughs> Ale nie powiedziałem. O, pole minowe, świetnie. Ty, no nie gadaj. Że coś takiego im nie wywala w kosmos, ty. Pa, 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 jak to zrobię teraz. Ale to zrobiłem teraz. Może inaczej? No. Czekaj. Ej, mnie... To normalnie. Gościu. Jesteś mistrzem golfa. <laughs> No gdzie moje slow motion fajne, które miałem wcześniej, jak celowałem. Ktoś mi to wyłączył, bez sensu. Ale no nic. Tak czy siak daje radę. Skill z golfa jest. <laughs> Dobra. Pink. No dawaj, przetransportuj mnie gdzieś tutaj. Dobra, lecimy. <laughs> O, znowu ten będzie bił. Pęk, ale nie, kij poleciał. Ej, ziomeczku, wracaj. No jak widzisz, po co to robiłeś, umarłeś tylko. Dobra, to może tak to zrobię. Pyk w drzewo, dobrze. Właśnie tak. O, czarne koty przebiegły drogę, ale to nic. Ale to nic, dawaj. Ananas tam był. <laughs> O, jakby go w locie tak wyrzucać, byłoby bekowo, ale mi to wyłączyli już. Nie, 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 nie. Woohoo! Poleciałeś do bramki. Chociaż gola trafiliśmy. Dobrze. <laughs> Mamy to. Jaka głupota. <laughs> No, dawaj. Co teraz? Patrzcie, samochód, który mnie wywali za mapę. Okej. Haha, chcieliście mnie zaskoczyć? A to ja zaskoczyłem was. Proszę bardzo. Calculated. A to mnie kurde do dołka wzięło samo. Cool, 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 cool. Nie. No, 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 no. Nie, nie, nie. Tam była jakaś opcja z tą koronką. Może tak to trzeba było robić. Od początku. Że drugi raz przechodzimy i wybieramy. Ja chcę tu koronę zdobyć. Wtedy za pierwszym. Woo! Turbo! Turbo wyścig! O nie, mam się w nic nie wrąbywać, halo. To jest nie fair. To jest nie fair. Tu są koty, muszę koty przejechać.
Czemu ja walnąłem w drzewo? Nie pytajcie mnie. Nie pytajcie mnie, a w słupki też wybucham? Właśnie tak. Dobre, dobre. <laughs> Co za gra. Nie! Spadaj! O nie! Co za Janusz mi się wrąbał. Ja tu już normalnie pro playsy robiłem. A tu kurde Janusz w swojej Skodzie wyruszył w poszukiwania chaosu. A ja tutaj jak pojadę, ale go zrobiłem w ciula. A nic mi nie zrobisz, o nie, tu są koty. Co to za kurde był? Zlot wiedźm jakiś. Wow. <laughs> Okej. Muszę uciekać! O, o. No i wybuchłem. Czyli tu proch leci. No, no szybciej! Szybciej, bo wybuchnę! Come on! <laughs> Dawaj! To jest... <gasps> Co za szlory! O nie, dobra, kurde, koty jednak wybuchają. Dobrze wiedzieć. Stój! Stój! Czekaj! Czekaj, walcz! Walcz o życie, beczko! Dawaj! Na wszystkie beczki świata musimy to ugrać. Dobrze! Dobrze! No, to było trochę trudniejsze. Ale to nic. Mamy to. Mamy to. Zrobiliśmy. <laughs> O nie. Co za zło. <laughs> Proszę bardzo. I co, komputerku? Co? Ograłem cię teraz, słuchaj. Co ty na to? Hello, ball, let's play. Pink, okej. Co mi zrobisz? O ty. Nie spodziewaj się, że zrobię coś takiego, co? A tutaj co będzie się działo? A, okej. Easy peasy. O! Ty, komputerku. To jest fejkowe. To jest fejkowe. Mówiłem i go ograłem. Nice. Pokaż mi coś, czego się nie spodziewam. Słuchaj. Aha, tego się nie spodziewałem. No właśnie tak. Pyk, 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 pyk. Damn it. A jak zrobię tak i od razu przegram? <laughs> Haha. Tego się nikt nie mógł spodziewać. No nie. Ogrywa on mnie, halo. O, patrzcie, to teraz to zrobię. O nie. No, no, no. A, no dobra, miałem rację. Stop! Stop! Tu cię mam. Tu cię mam. I co? I co ty na to? I co? Idziesz, idziesz sobie. Ograny. To chcecie mnie złapać? Przytulić się chcecie? <laughs> Zachamy. <laughs> Op tak. Dobra, czyli kolejne teraz będziemy mieli zadanka. Słuchajcie, to zrobimy w kolejnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie. Jeśli wam się odcineczek podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Do następnego. Na razie, cześć. Hej, hej.